Czy myślisz, że ten rok to jest dobry moment na to, żeby poczynić zmiany w twojej karierze? Przekonaj się, w jakich sytuacjach niewątpliwie tak jest. Zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Cześć, tu Greg Albrecht. Witaj w podcaście Wszystkie twarze biznesu, który pomoże Ci osiągać cele zawodowe, a przy tym mieć więcej satysfakcji i czasu dla siebie. Brzmi ciekawie? To kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć, z tej strony Greg Albrecht. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj chciałbym okolicznościowo zadać Ci trudne pytanie, a mianowicie, czy czas na zmiany w karierze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dlaczego taki timing? No wiadomo, że jest to nowy rok, więc każdy myśli nowy rok, nowa ja. Jest jakaś motywacja do tego, żeby wprowadzić pewne zmiany i choć często jest ona płonna, to jednak czasem z tych naszych inspiracji noworocznych coś tam udaje nam się wdrożyć, więc myślę, że fajnie tę energię przekuć w rozwiązanie i to rzeczywiście ma sens. A dlaczego pomysł o z-, na zmianę w karierze? Dlatego, że rozmawiam z ludźmi, na tym też i moja praca polega, i widzę, że jest dużo osób, które mimo fajnych ról, fajnych firm, które prowadzą, potrafią być bardzo niezadowolone lub czasem ich praca nie daje im tyle radości, ile mogłaby im dawać. Radości, satysfakcji, spełnienia. I to mnie osobiście bardzo frustruje, więc pomyślałem, że ten temat połączę, czyli połączę zagadnienie nowego roku i tej nowej motywacji oraz wyzwania, które widzę jako wyzwanie poważne i nie mówię tu o osobach, które są na początku swojej kariery i nie wiedzą, czego chcą, ale raczej o osobach, które zazwyczaj mają bardzo duże osiągnięcia, tak obiektywnie, a jednak nadal decydują się być w sytuacji, w której szczęście w karierze im nie towarzyszy lub jest sporo tego dyskomfortu. Dlaczego się mogę wypowiadać na ten temat? Tutaj przytoczę swoje doświadczenia, które może nie są wszystkim znane, ale raczej byłbym pewnie uznany przez wiele osób, szczególnie w tradycyjnej ekonomii kariery, jako tak zwany jumper, to znaczy jest taka kategoria osób, kiedyś szczególnie, kiedy w cenie było być w jednej firmie co najmniej kilka lat i bardzo się na to patrzyło w C V, no ja byłem pewno taką osobą, która by się nigdzie nie dostała, bo zmieniałem pracę bardzo często, zrobiłem sobie taką statystykę i do dwudziestego czwartego roku życia już pracowałem w trzech firmach na etacie, a następnie między dwudziestym czwartym a trzydziestym rokiem życia próbowałem to policzyć, ale wedle mojej oceny odpaliłem między sześć, sześć, siedem projektów biznesowych, z których część nawet w jakiś sposób zadziałała, część z nich skończyła się wyjściem, część kompletną klapą.
I ciągle coś zmieniałem, poszukiwałem. Był pomysł na napój relaksacyjny, który nie wypalił. Była platforma do łączenia tenisistów w kontekście kortów, do tego, żeby znajdować partnera do gry w tenisa. Była kawiarnia, był, był sklep z akcesoriami do wnętrz, z którego inspiracje dzisiaj czerpię, będąc inwestorem w Design Town. Była agencja marketingowa, w zasadzie dwie, jedna digitalowa, później full service. Byłem też zaangażowany w tworzenie kanału telewizyjnego, więc dużo różnych dziwnych doświadczeń. Czy to jest dobre? Nie wiem. Pewnie u mnie, teraz patrząc z perspektywy, ta tendencja do zmiany w sytuacjach, gdy jest mi niewygodnie, była nawet przerysowana i można by powiedzieć, że byłem taką osobą, która się wycofywała często, ale z drugiej strony obserwuję osoby, które w mojej ocenie mają ten balans zaburzony w drugą stronę, czyli są chętne do tego, żeby osadzać się w pewnych miejscach, budować sobie iluzję bezpieczeństwa lub iluzję tego, że nie mogą sobie poradzić lepiej w innym miejscu i przez to zostają. To jest bardzo smutne. W jakich sytuacjach zatem powinieneś myśleć o tym, żeby tę pracę zmienić i kto powinien myśleć? Pierwszą grupą osób niewątpliwie dla mnie są osoby, które mówią na swoją pracę robota. Jak mówisz na swoją pracę robota, to myślę, że jest to pewien problem. Wyłączam naturalnie osoby, które karierę zawodową traktują tylko jako źródło dochodu. Szanuję takie podejście, dla mnie ma ono zupełnie inne znaczenie, ale wiem, że są osoby, które w ogóle w tym obszarze nie chcą się spełniać, mają inne priorytety w życiu i traktują to tylko jako narzędzie do płacenia rachunków. Ale jeżeli tak nie jest, a zakładam, że nie jest, bo tego podcastu słuchają właściciele firm, top menadżerowie, osoby, które raczej włożyły więcej niż przeciętna i więcej niż przeciętna osiągnęły w budowaniu swojej kariery, no to jeżeli ty na swoje działanie, swoją pracę mówisz robota, no to myślę, że jest to pierwszy sygnał do tego, żeby coś zmienić. Drugi kontekst, który myślę, że warto zmienić, to sytuacja, kiedy kilka lat twoja rola, to znaczy twój sposób pracy, twoja odpowiedzialność, twój styl pracy, twój sposób działania, ludzie, z którymi masz kontakt, takie kluczowe zagadnienia związane ze sposobem pracy się nie zmieniają. To znaczy spójrz na to, jak wyglądała twoja praca trzy lata temu i czy rzeczywiście dużo się przez te ostatnie trzy lata zmieniło, czy jednak twoja praca wygląda mniej więcej tak samo. To samo stanowisko, to sama rola, ta sama funkcja, tak samo pracujesz z tymi samymi ludźmi. Jeżeli tak jest, to myślę, że zdecydowanie warto coś zmienić. Nie mówię tutaj o radykalnej zmianie, w zasadzie zmiany pracy, zmiany zagadnienia, ale Warto według mnie coś zmienić, bo jest ryzyko tego, że przestajesz się rozwijać, to może przyjść duże zagrożenie. Co jeszcze? No, niewątpliwym sygnałem do zmiany w karierze jest też obserwowanie zmian, negatywnych zmian w organizacjach. Takie zmiany różne w organizacjach zachodzą, szczególnie kiedy nie jesteś właścicielem organizacji, ale czasem też, bo zdarzają się sytuacje, w których widzę konflikty między wspólnikami, które powodują, że dalsze współuczestniczenie w konkretnym przedsięwzięciu biznesowym, mimo tego, że jest ono nawet rentowne, przestaje mieć sens i warto się rozstać, wyjść z tego. Podobnie w dużych organizacjach, kiedy są zmiany strategii, szczególnie w dużych bardzo organizacjach, ale w różnych, kiedy zmiana, następuje zmiana zarządu, zmieniają się pewne wartości czasem przyświecające prowadzeniu tego biznesu i nagle czujesz, że coś, co kiedyś było dla ciebie fajnym miejscem, w którym mogłaś czy mogłeś się realizować po swojemu, staje się taką właśnie robotą, gdzie ciągle chodzisz na kompromisy, gdzie czujesz, że pewna niezależność jest ci odbierana. No to nie jest miejsce, w którym się czujesz dobrze, w którym możesz kwitnąć, a z drugiej strony jest iluzją myślenie, że to się kiedyś zmieni, albo myślenie, że to się zmieni szybko, raczej się nie zmienia. Więc jeżeli twoja organizacja się zmienia i jest to poza twoją kontrolą, a zazwyczaj w jakimś stopniu tak jest, to zdecydowanie warto pomyśleć o zmianie miejsca, o wykorzystaniu swoich zasobów, swoich sił w miejscu, w którym się będziesz czuć lepiej, może odpaleniu czegoś nowego, nowego biznesu, może wejściu w inną spółkę, być może równolegle z tym, co robisz, jeżeli boisz się wyjścia i rzucenia się na głęboką wodę. I być może też spróbowania swoich szans gdzie indziej. Kolejnym scenariuszem, takim, to już będzie czwarty scenariusz, jest, myślę, że też interesujący, to są sytuacje, w których jesteś w jakimś miejscu, jesteś tam, bo myślisz, że tu jesteś mocna czy mocny i w innym miejscu się nie sprawdzisz. I to znowu nie dotyczy tylko osób, które są na początku kariery, ale znam osoby, które mają ogromne doświadczenie, bardzo poważne stanowiska, często stanowiska prezesów, szefów firm, nawet właścicieli firm, którzy mówią, nie no okej, tu udało mi się, jestem tu, gdzie jestem, muszę trzymać się kurczowo tego mojego fotela, bo po prostu czy ja będę potrafić zmienić i jeszcze raz zbudować coś. No to jest przerażające, bo im dłużej będziesz tak myśleć, tym bardziej to będzie prawda. To znaczy, że im dłużej będziesz w pozycji, w której nie zmieniasz się, nie rozwijasz się i stoisz w miejscu w jednym punkcie i trzymasz się kurczowo tego punktu, tym bardziej rzeczywiście będziesz się stawać niepotrzebny czy nieaktualny na rynku i będzie ci trudniej, jakby jak taka kostniejąca struktura, będzie ci trudniej w elastyczny sposób podejść do tego, żeby wejść w coś nowego. Więc tym bardziej, kiedy masz takie myślenie, że nie dam rady gdzie indziej, tym bardziej zacznij poszukiwać miejsc gdzie indziej, w których możesz te swoje kompetencje sprawdzić, przetestować swoje talenty, wyjść, zbudować coś nowego, zacząć coś nowego, bo inaczej gwarantuję, że rzeczywiście to będzie samospełniająca się przepowiednia. I taki piąty scenariusz, który także jest według mnie zagrożeniem, to jest myślenie, w którym masz takie poczucie, że no teraz to już wszystko jest super poukładane, mam to ogarnięte na zawsze. Czasem się mówi, że pycha kroczy przed upadkiem, takie poczucie kontroli i silnej pozycji to czasem mają szefowie firm, czasem mają to osoby publiczne na przykład i wszystko w naszym życiu może się wywrócić jak w rollercoasterze, więc warto mieć kontrolę nad tą zmianą, która może nastąpić i nie osiadać na laurach, bo jest to pozorny spokój, bo nie ma takiej sytuacji, w której jest coś takiego jak biznes ustawiony na zawsze. I raczej myślenie o tym, że już teraz doszedłem do pewnego punktu i teraz już do końca życia będę odcinać kupony, chociaż jest to wspaniała wizja, szczególnie kiedy się ciężko pracowało, żeby coś osiągnąć i to rozumiem, pracujesz dwadzieścia lat, mówisz, dobra, teraz już napędziłem ten wehikuł, będę w nim się po prostu poruszać jak takim lotem ślizgowym, po prostu zupełnie bezwładnie, jak ten taki czajnik od curlingu po lodowisku. Nie, no to jest oczywiście możliwe w jakimś zakresie, to znaczy jest jakieś paliwo reputacji, kontaktów, rozwoju, ale każdy biznes, niejaki, nie jeden już widzieliśmy biznes, który wydawał nam się wielki, nie do pokonania, który znikał i nie jednego prezesa, który był zastępowany, więc warto pomyśleć o tym, że jeżeli masz takie poczucie, że jesteś w silnej pozycji i ta pozycja będzie bardzo trwała, to też warto się zastanowić, co zrobić inaczej. Więc podsumowując, po pierwsze, kiedy mówisz na pracę robota, po drugie, kiedy twoja rola się nie zmieniała od kilku lat, po trzecie, kiedy organizacja się zmienia w stronę, która ci nie odpowiada i łudzisz się, że to się zmieni na lepsze, po czwarte, kiedy myślisz, że nie dasz rady gdzie indziej, tym bardziej powinieneś, uważam, spróbować. I po piąte, kiedy uważasz, że już jest wszystko tak ustawione, że zawsze będzie dobrze, to też jest moim zdaniem moment na to, żeby zmianę w karierze poczynić. Teraz oczywiście, jakie zmiany w karierze mam na myśli? Nie mam na myśli zawsze rzucenia papierami czy powiedzenia wychodzę z tej spółki, ale otwarcia się bardzo aktywnie na eksperymenty, takie jak robienie projektów zewnętrznych, jak angażowanie się w mentoring, jak wchodzenie w spółki nawet będąc cały czas na etacie, jak poszukiwanie dla siebie nowych ról w swojej organizacji albo aktywne rozmawianie z headhunterami, rozmawianie o, o możliwościach. Myślę, że trzeba być cały czas na bieżąco, bo tylko bycie na bieżąco pozwala nam widzieć okazję, podejmować właściwe decyzje i być gotowym, kiedy ta okazja przychodzi. A im dłużej jesteśmy w izolacji, w, tylko w tym swoim świecie, swojej firmy, swojej organizacji, swoich problemów, no to tym dłużej nie widzimy szans, które dzieją się też na zewnątrz, bo świat się przez ostatnie lata niesamowicie zmienił, a naprawdę mam poczucie, że jeszcze jest bardzo wielu wspaniałych menadżerów, którzy mentalnie pozostali gdzieś tam w stylu działania sprzed kilku lat i mają trudności z dogonieniem, bo nie angażują czasu w zrozumienie, jak ten czas, jak ten biznes, jak społeczeństwo funkcjonuje dzisiaj, bo myślę, że się zmieniło diametralnie. Sam mam czasem ogromne problemy z nadążeniem. I tutaj, jeżeli odpowiedzieć na drugą część pytania, czyli dlaczego dwa tysiące dwudziesty drugi, no po pierwsze dlatego, że zawsze jest dobry moment, ale po drugie też, że są pewne trendy, które bardzo to stymulują i dają niesamowite możliwości. Spotykam coraz więcej menadżerów, którzy angażują się w pracę w międzynarodowych spółkach, gdyż praca zdalna stała się faktem, więc masz możliwość teraz rekrutowania czy pracy wszędzie, gdzie chcesz, więc po prostu skorzystaj z tej możliwości. Myślę, że to jest niesamowity boom, który będzie trwał. Drugim takim boomem, który mogę tylko opowiadać, ale nie będę udawał, że jestem w nim ekspertem, bardziej obserwatorem, to jest boom technologiczny i zmiana w ogóle sposobu myślenia o tworzeniu internetu i o tworzeniu treści, czyli wszystko to, co się, co jest na krawędzi technologii blockchain, konceptu Web trzy zero, czyli sytuacji, w której jako twórcy treści, twórcy treści możemy, że tak powiem, dzielić się współwłasnością w swoich projektach z każdym na świecie poprzez ich objęcie udziałów i tokenów w naszych, w naszych projektach. Czyli krótko mówiąc, nigdy nie było tak łatwo, zarazem tak trudno wyjść i pozyskiwać finansowanie, czy nawet pozyskiwać zainteresowanie, lojalizować swoich klientów, osoby zainteresowane tym, co robimy, poprzez wsparcie takiej technologii, która wyłącza, powiedzmy, decentralizuje własność i decentralizuje własność podmiotów rozmaitych i warto się nad tym też mocno zastanowić, bo uważam, że też jest to ogromna szansa do tego, żeby teraz próbować czegoś nowego zupełnie na nowych zasadach. Takie widzę szanse, między innymi, czy tych szans jest dużo, dużo więcej i one są nawet kiedy jest stagnacja, to i wtedy są te szanse, one się pojawiają. Potencjał jest ogromny i kiedy dochodzimy do tego punktu, widzimy te scenariusze i zastanawiamy się, czy to jest ten moment, żeby, czy to jest ten czas na zmianę w karierze w, w tym właśnie dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to ja bym powiedział dziewięć na dziesięć sytuacji to jest tak, bo ta zmiana nie musi być diametralna, nie musi oznaczać kompletnego obrotu o sto osiemdziesiąt stopni, ale zawsze to może być nowy projekt, nowa rola, nowa inicjatywa, nowa spółka, nowe tematy, w które możemy wejść i tym samym odświeżyć swoje zrozumienie rzeczywistości, poznać nowych ludzi, poznać to, co nam się naprawdę podoba i też udowodnić sobie, że możemy, że potrafimy, że nie jesteśmy uzależnieni od przeszłości, od tego, za czym podążamy zgodnie z regułą konsekwencji. No dobrze, to w jakiej sytuacji w takim razie w mojej ocenie nie warto robić takiego dużego zwrotu?
Chyba jest jedna taka bardzo konkretna sytuacja, która w mojej ocenie no, nie sprzyja, to są duże zmiany w innych obszarach naszego życia. Czy to są zmiany w życiu osobistym, w relacji, czy jakieś duże zmiany w rodzinie. Takie elementy, które dotykają nas i bardzo nas absorbują i są pewnego rodzaju zobowiązaniami, które zużywają nasze emocje i nasze zdolności intelektualne i nasz czas, że w tym czasie być może podejmowanie się nowych inicjatyw po prostu nie ma sensu, bo nie będziemy mieli do tego serca, nie będziemy mieli do tego siły lub może to być też sytuacja, w której będzie zaburzone nasze poczucie stabilności. Być może to, że jesteśmy gdzieś długo, ta stabilność w karierze będzie nam bardzo potrzebna. Ale z moich obserwacji w większości <laughs> sytuacji osoby, które są tam, gdzie są słuchacze tego podcastu, czyli zazwyczaj mają poukładane bardzo wiele obszarów życia dobrze, to zazwyczaj mają taką sytuację, w której spokojnie mogą podjąć się takiego kroku. I z tego miejsca właśnie chcę Ci życzyć fajnego, jednego nowego kroku w karierze, jednej dużej lub małej, fajnej zmiany w karierze. Na pewno jeżeli na koniec tego roku będziesz dokładnie w tym samym miejscu, co dzisiaj, no to nie będzie to dobry moment. I ja również planuję parę zmian, które będzie widać już niebawem, także śledź moje media, zapisz się do mojego newslettera na greg albrecht kropka i o łamane na klub, subskrybuj ten podcast, a zobaczysz, że będą i zmiany w materiałach, którymi się dzielę, i też będę komunikował nowe projekty, którymi się zajmuję, bo choć od już ośmiu, prawie dziewięciu lat zajmuję się tylko tym, czym się teraz zajmuję, czyli skupiłem się bardzo, już nie jestem tym jumperem, o którym mówiłem na początku, to jednak w ramach tego, czym się zajmuję i ciągłego zawężania swojej specjalizacji, też z przyjemnością eksperymentuję, pobudzam się do tego, żeby tę karierę rozwijać i żeby czerpać z tego więcej satysfakcji. I tej satysfakcji, sukcesów, powodzenia życzę Ci w tym roku. Dziękuję Ci bardzo. Jeszcze raz zachęcam do zasubskrybowania mojego podcastu i newslettera na greg albrecht kropka i o łamane na klub. To jest taki specjalny biuletyn tylko dla słuchaczy podcastu, zupełnie bezpłatny. I to wszystko ode mnie na dziś. Zachęcam zawsze do kontaktu ze mną bezpośredniego. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku.